Witajcie. Dzisiaj będzie krótki materiał dotyczący, jak wyciągnąć sobie kanapę, jak ją rozebrać, jak się do niej dobrać. I zaraz działamy. Do demontażu będzie nam potrzebne jedno narzędzie. Będzie to Torx 30, żeby wykręcić jedną śrubę. W pierwszej kolejności trzeba będzie zdemontować wszystkie zaślepki. Mam tu na myśli izofiksy. Dodatkowo jeszcze jest coś takiego do wyciągnięcia z tego miejsca. Ja nie mam tego już od paru lat założonego, bo co jakiś czas kanapę wyciągam, coś tam dłubię, także ja założyłem tego do tej pory i tak zostało. Także na pewno w pierwszej kolejności będziecie musieli ściągnąć zaślepkę, tak? Wyciągamy sobie zaślepki izofiksów. Raz, dwa, trzy, cztery. Składamy oparcia kanapy. Wykręcamy tutaj śrubkę między oparciami. Wyciągamy tą blaszkę, która trzyma nam tutaj oparcie. Później, zaczynając od tej mniejszej 1/3 oparcia, będziemy ją delikatnie wyciągać. No, zabieramy się za tą 1/3. Trzeba najpierw od środka tak jakby sobie ją podnieść delikatnie, a później z prawej strony jest taki trzpień, który trzyma kanapę. To samo robimy z drugiej strony, czyli najpierw sobie tutaj od środka górę podnosimy, a później w prawą stronę sobie przesuwamy oparcie. Ja oparcie sobie rzuciłem na tył, bo mam podgrzewaną kanapę z oparciem, więc nie będę tego wyrzucał na zewnątrz, poza samochód. Teraz weźmiemy się za siedzisko. A siedzisko jest prosto dosyć wyciągnąć. Podrywamy w górę.
Tak jak tutaj. I z drugiej strony jest taki sam. Po drugiej stronie kanapy. Teraz pozostaje nam wyciągnięcie tutaj takiego haczyka z tyłu. Nie wiem, czy to będzie widać. Stalowe tutaj. Trzeba pchnąć kanapę do tyłu i do góry. Z drugiej strony to samo. Do tyłu pchamy kanapę. O tam, do tyłu i do góry. I w sumie tyle tak naprawdę. Kanapę można całą wynieść, czy co potrzebujemy tam zrobić. No, oczywiście składamy wszystko w odwrotnej kolejności. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że pomoże tym, którzy do tej pory nie dłubali tutaj na tyle w samochodzie. Zakładam też, że w trzy drzwiówce tak samo to wygląda jak w Sportbacku. Dzięki jeszcze raz. Pozdrawiam.